Wydawnictwo Skarpa Warszawska przedstawia Piotr Kościelny, Narogi. Czyta Kamil Pruban. Wszyscy mamy siłę, by mordować, ale większość ludzi jest zbyt przerażona, by jej użyć. Ci, którzy tego strachu nie odczuwają, naprawdę kontrolują życie. Richard Ramirez, seryjny morderca. Rozdział pierwszy. Wrocław, 20 kwietnia 2012 roku. Wyjął z zamrażalnika kolejny fragment mięsa wyciętego z upolowanej ostatnio dziewczyny. Nie mógł się powstrzymać. To już drugi dzisiaj. Wiedział, że jeśli dalej będzie miał taką słabą, silną wolę, mięso szybko mu się skończy, a wtedy pozostanie mu wybór. Jeść wieprzowinę, drób i wołowinę, albo kolejny raz wyruszyć na łowy. Tego ostatniego wolał uniknąć. Gdy mięso się rozmroziło, wyjął z szafki dużą patelnię. Postawił ją na kuchence i włączył gaz. Kiedy teflon się rozgrzał, wlał trochę oleju. Zanim tłuszcz osiągnął odpowiednią temperaturę, podniósł z blatu sztukę mięsa, zbliżył do nozdrzy i zaciągnął się głęboko. Do ust nabiegła mu ślina. Uwielbiał ten zapach. W końcu położył mięso na patelni. Lubił steki średnio wysmażone. Gdy czasem wychodziły mu krwiste, też je zjadał, ale za bardzo ciągnęły się w zębach. Obrócił stek na patelni, a następnie urwał ze stojącej na parapecie doniczki gałązkę rozmarynu i położył na mięsie. Z lodówki wyjął masło i główkę czosnku. Czosnek rozgniótł dłonią na blacie i nonszalancko wrzucił na patelnię. Czuł się jak szef kuchni w restauracji z gwiazdką Michelin. Ukroił kawałek masła i położył na steku. Po kuchni rozniósł się smakowity aromat. Wiedział, że za chwilę jego kubki smakowe doświadczą prawdziwej rozkoszy. Zdjął mięso z ognia i przełożył na deskę, żeby odpoczęło kilka minut. Zawsze tak robił. Podpatrzył ten sposób w jednej z restauracji w Pradze. Dowiedział się wtedy od szefa kuchni, że mięso musi chwilę poleżeć. To pozwala zatrzymać w nim soki. Usiadł i przymknął oczy, w myślach odliczając czas. W końcu nadszedł moment, na który czekał. Nałożył stek na talerz i wbił widelec w mięso. Ostrym nożem z ząbkami odkroił niewielki kawałek i włożył go do ust. Wymruczał z błogością, przełykając kęs. Oczekiwanie na posiłek i aromatyczne zapachy tylko zaostrzyły jego apetyt. Odłożył sztućce, chwycił mięso w dłonie i wbił w nie zęby. Raz za razem odgryzał coraz większe fragmenty. Za nic miał dobre maniery. Tłuszcz zmieszany z krwistym sokiem spływały mu po brodzie. Jadł łapczywie, delektując się smakiem.
Kurwa mać! Krzyczał Sikora. Zdawał sobie sprawę, że wszyscy zaraz zginą. Ciężarówka zbliżała się do nich z zawrotną prędkością. On jednak widział to jak w zwolnionym tempie. Miał świadomość, że zostało im zaledwie kilka sekund życia. Odwrócił się do Piotrusia i bezgłośnie, tylko poruszając wargami, powiedział: kocham cię. Następnie znów spojrzał w stronę nadciągającej śmierci i wtedy doświadczył czegoś dziwnego. Tak jakby jakaś siła starała się przecisnąć obok niego. Poczuł gwałtowny spadek temperatury. Coś nim szarpnęło i popchnęło go w bok. Uderzył policzkiem o szybę. W tym samym momencie Bielecki puścił kierownicę. Patrzył zaskoczony, jak samoczynnie się obraca. Sikora podniósł wzrok na przednią szybę. Ciężarówka była już tylko kilka metrów od nich. Nagle ich auto obróciło się wokół własnej osi i rozpędzona Skania minęła ich zaledwie o centymetry. Sikora już prawie odetchnął z ulgą, gdy nagle ciężarówka uderzyła w tył ich auta. Michał ponownie chwycił kierownicę, starając się utrzymać pojazd na drodze. Niestety samochód nie współpracował i w ułamku sekundy wpadli do rowu. W powietrze wzbiły się kawałki darni. Rozległ się przeraźliwy huk, gdy wystrzeliły poduszki powietrzne. Piotruś zaczął płakać. Sikora zamknął oczy, próbując przypomnieć sobie jakąś modlitwę. Nie zdążył. Auto dachowało, po czym zatrzymało się na drzewie. Poczuł gwałtowne szarpnięcie i pasy boleśnie wbiły mu się w klatkę piersiową. Jego głowa odbiła się od podsufitki i uderzył policzkiem w bark. Czuł, że to już koniec. Otworzył oczy i spojrzał na Bieleckiego. Z nienaturalnie wykrzywionej ręki Michała sterczała kość. Głowa opadła mu na klatkę piersiową. Michał, wycharczał Sikora. Nie usłyszał żadnej odpowiedzi. Bał się, że jego przyjaciel nie żyje. Wyplątał się z pasów i spojrzał do tyłu. Piotruś, jak gdyby nigdy nic, siedział w foteliku i patrzył na niego szeroko otwartymi oczami. Sikora nie zauważył żadnych obrażeń na ciele syna. Wiedział jednak, że chłopca musi obejrzeć lekarz. W poważniejszym stanie był Bielecki. Grzegorz ostrożnie uniósł jego głowę i zbliżył ucho do ust przyjaciela. Po chwili usłyszał słaby oddech. Stankiewicz zaparkował za karetką pogotowia i spojrzał na zebrany kawałek dalej tłum mundurowych. Był zaskoczony taką ilością policji. Gdy dostali wezwanie do zwłok, które pływały w stawie zakrzowskim, pomyślał, że mają do czynienia ze zwykłym zabójstwem i porzuceniem ciała. Jednak liczba funkcjonariuszy sprawiła, że serce mu przyspieszyło. Po kij ich tu tyle? Może przyjechali popatrzeć, towarzyszący mu Jasiński wzruszył ramionami. Wysiedli z Punto i spojrzeli na siedzącego w karetce mężczyznę. Ratownicy właśnie udzielali mu pomocy. Podobno po znalezieniu ciała zadzwonił po karetkę i radiowóz, a potem zasłabł.
Wszystko w porządku? Spytał Igor, podchodząc do ambulansu. Pan jest w szoku, dostanie środki uspokajające, powiedział ratownik, nabierając z ampułki przezroczysty płyn do strzykawki. Stankiewicz odwrócił wzrok. Od dziecka bał się igieł i do tej pory się to nie zmieniło. Choć bardzo podziwiał honorowych dawców krwi, sam nigdy by się na to nie zdecydował. A czy będzie mógł z nami porozmawiać? Zapytał Jasiński. Myślę, że tak. Dajcie nam kilka minut. Policjanci skinęli głowami i ruszyli w stronę brzegu stawu. Igor jeszcze się obejrzał, ale gdy zobaczył, jak ratownik wbija igłę w żyłę mężczyzny, poczuł dreszcz i od razu odwrócił głowę. Po chwili dołączyli do pracujących nad brzegiem techników. Co tu mamy? Spytał Stankiewicz, stając nad workiem z ciałem. Gdy Poręba odwrócił się do niego, Igor poczuł przechodzący po plecach dreszcz. Nigdy jeszcze nie widział w oczach szefa techników takiego strachu. Poręba był wyważonym i sumiennym człowiekiem, który w pracy nie kierował się emocjami. Zawsze spokojnie i metodycznie dokumentował ślady. Teraz jednak widać było, że jest przerażony. Sam zobacz, nigdy nie miałem z czymś takim do czynienia. Poręba zdjął lateksowe rękawiczki, po czym podszedł do jednego ze swoich ludzi i wziął od niego papierosa. To też zaskoczyło Stankiewicza. Nigdy dotąd nie widział, by szef techników palił. Dopiero wtedy policjant uchylił materiał, którym przykryte było ciało. O kurwa, wyrwało mu się. W całej swojej karierze widział już wiele, ale czegoś takiego jeszcze nigdy. Miał przed sobą zwłoki kobiety, chociaż tak naprawdę głównie jej szkielet. Fragmenty tkanki w większości zostały wycięte. Na kościach ostały się jej niewielkie ilości. Ja pierdolę, Jasiński przykucnął obok. Ktoś wyciął jej całą tkankę równymi cięciami. Dosłownie ją oprawił. Poręba wrócił do nich i głęboko zaciągnął się dymem. Można się domyślać, w jakim celu. Stop. Ja wiem, w jakim celu. Ona została zjedzona. Stankiewicz popatrzył na niego. Poważnie? Jarek, to niemożliwe. W Polsce? Poręba milczał. Naprawdę uważasz, że to sprawka kanibala? Spytał Jasiński. A jak to wytłumaczysz? Szef techników kucnął nad zwłokami. Jakby ją zabił i chciał się pozbyć ciała, to nie wykrawałby takich równych fragmentów. Nie wykluczałbym niczego, stwierdził Igor, choć w głębi duszy miał nadzieję, że Poręba się myli i nie mają do czynienia ze zwyrodnialcem, który zjada ludzi.
A ja owszem. Każdy inny rozczłonkowałby ciało i pozbył się fragmentów w różnych miejscach. Może wywaliłby je w całości. Tutaj mamy do czynienia z kimś, kto zna się na rzeczy i ma ogromną wprawę w używaniu noża. To nie jest ktoś, kto zabija przypadkiem. Zresztą to nie pierwsze ciało z takimi ranami. Stankiewicz nabrał powietrza w usta, wydymając policzki. Musimy uznać, że w mieście pojawił się kanibal. Pierdolony smakosz, powiedział Poręba. Rzucił niedopałek na ziemię i zdeptał go butem. Następnie podniósł go i włożył do woreczka strunowego, który wyjął z walizki. Jeśli facet rozsmakował się w ludzkim mięsie, musimy się spodziewać kolejnych ofiar. Stankiewicz chciał mieć nadzieję, że Poręba się myli. Obawiał się jednak, że może mieć rację. Sikora patrzył na ratownika, który właśnie kończył badać Piotrusia. To cud, że mały nie ma nawet zadraśnięcia, powiedział medyk. Grzesiek był pewny, że to Monika nad nimi czuwała. Przypomniał sobie nagły spadek temperatury w aucie tuż przed uderzeniem w drzewo. Pierwszy raz w życiu tak wyraźnie poczuł istnienie czegoś nienamacalnego. Nie wierzył za bardzo w Boga, nie był szczególnie religijny. Oczywiście żyjąc w kraju katolickim, był zmuszony do obchodzenia świąt, a za dzieciaka chodził co niedzielę do kościoła. Jednak robił to tylko dlatego, że rodzice mu kazali. Teraz jednak zaczął się zastanawiać, czy odwracając się swego czasu od Boga, nie podjął zbyt pochopnej decyzji. Zawsze sobie tłumaczył, że miał wystarczające powody. Widział w życiu tyle zła, że nie potrafił sobie wyobrazić, jak ten, kogo zwą wszechmocnym i sprawiedliwym, może pozwalać na coś takiego. Uważał, że Bóg, gdyby istniał, nie pozwoliłby chodzić po ziemi zwyrodnialcom. Teraz najbardziej martwił się o Michała. Jego przyjaciel został zabrany karetką do szpitala. Grzesiek początkowo chciał jechać z nim, ale musiał zostać z synkiem. Stan Bieleckiego nie dawał mu jednak spokoju. Panie komisarzu, usłyszał nagle z boku. Spojrzał w tamtą stronę. Dwóch sierżantów z drogówki stało przy kierowcy tira, który spowodował wypadek. Sikora prawie o nim zapomniał. Kiedy po uderzeniu w drzewo wygramolił się z auta, widział, jak tamten wytacza się z kabiny ciężarówki. Próbował uciekać, ale został zatrzymany przez innych kierowców. Teraz Sikora postanowił spojrzeć mu w oczy. Stanął przed nim i spytał. Czy ty zdajesz sobie sprawę, co zrobiłeś? Ja nie понимаю. Komisarz westchnął, ciężko orientując się, że ma przed sobą pijanego cudzoziemca. Mężczyzna miał mętny wzrok i czuć było od niego alkohol. Gdyby nie przytrzymujący go policjanci, pewnie by upadł.
Ma prawie 3 promile w wydychanym, powiedział sierżant. Bierzemy go na krew, aby potwierdzić wynik. Pierdolony drogowy morderca! Usłyszeli z tyłu. Za samochodami służb zebrał się już tłum gapiów. Kilka osób wygrażało pięściami. Sikora wiedział, że z satysfakcją zlinczowaliby kierowcę ciężarówki. Chcieli krwi, a on w tej chwili był gotów im ją dać. Zabierzcie gnoja, bo zaraz sam się nim zajmę, mruknął. Policjanci bez słowa chwycili mężczyznę pod pachę i zaprowadzili do radiowozu. Grzesiek spojrzał na rozbite służbowe auto. Był pewny, że Palczak się o to przyczepi. Miał go jednak gdzieś. Teraz zajmowały go ważniejsze sprawy niż złość służbisty. Spojrzał w niebo. Wydawało mu się, że z góry patrzy na niego Monika. Dziękuję, kochanie, szepnął i zamknął oczy. Jak się pan nazywa? Spytał Stankiewicz, podchodząc do mężczyzny stojącego przy karetce pogotowia. Mateusz Domański. Niech pan opowie, jak znalazł pan ciało. Aspirant spojrzał w stronę zwłok, nad którymi pracowali technicy. Wciąż nie mógł uwierzyć w to, że w mieście pojawił się zwyrodnialec, który zasmakował w ludzkim mięsie. Miał nadzieję, że Poręba się myli. Wiedział jednak, że nadzieja matką głupich. Wszystko wskazywało na to, że mają do czynienia z kimś, kto zabija ludzi tylko po to, by potem ich zjeść. Poczuł, jak przez jego ciało przechodzi dreszcz. No co tu dużo mówić. Jechałem rowerem i zobaczyłem w wodzie worek, odezwał się Domański. Pomyślałem, że jakiś zwyrol wyrzucił kociaki albo szczenięta. A dlaczego pan tak pomyślał? Bo kiedyś w Leśnicy znalazłem podobny pakunek i w środku było 5 szczeniaków. 2 były już martwe. Brałem pod uwagę, że tu może być podobnie. Rozumiem. Powiem tak. Nie cierpię sadystów, którzy znęcają się nad zwierzętami. Jakbym dorwał takiego w swoje ręce, sprałbym go na kwaśne jabłko, chociaż nie uznaję przemocy. Ogólnie to jestem pacyfistą, ale tutaj zrobiłbym wyjątek. Stankiewicz spojrzał na mężczyznę. Rzeczywiście, wyglądał na kogoś, kto zamiast argumentu siły woli użyć siły argumentów. Dobrze, wróćmy do momentu znalezienia pakunku. No więc zobaczyłem worek i pomyślałem, że mogą w nim być żywe stworzenia. Wszedłem do wody i podciągnąłem go na brzeg. Gdy do niego zajrzałem, aż mnie cofnęło. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Będzie mi się to śniło do końca życia. Domański spojrzał na pracujących kawałek dalej techników. Stankiewicz wiedział, że mężczyzna nie przesadza. On też przez kilka następnych nocy będzie musiał się mierzyć z tym, co dziś zobaczył. Mam nadzieję, że szybko uda się wam go złapać. Taka bestia nie może być na wolności. Boże, Domański zasłonił twarz drżącymi dłońmi.
Sikora stanął przed drzwiami prowadzącymi na oddział chirurgiczny, gdzie został przewieziony Michał. W karetce Bielecki nie odzyskał przytomności. Po operacji złamanej ręki został umieszczony na oddziale. Grzesiek od jakiegoś czasu warował na korytarzu. Przed chwilą rozmawiał z pielęgniarką, nie wpuściła go jednak do sali. Kazała czekać. Był coraz bardziej zdenerwowany. Piotruś spokojnie spał w nosidełku, a on miał coraz większą ochotę zrobić awanturę. Kurwa mać, zaklął pod nosem, szybko jednak się zreflektował i spojrzał w stronę śpiącego syna. Wciąż nie mógł uwierzyć, że małemu nic się nie stało. W tym samym momencie otworzyły się drzwi i na korytarz wyszła pielęgniarka. Sikora od razu do niej doskoczył. Przepraszam, przywieziono tu mojego... Zawahał się. Z Michałem zaprzyjaźnili się przez te wszystkie lata. Jeszcze jakiś czas temu nie spodziewałby się, że ich relacja pójdzie w taką stronę. W pracy miewał różnych partnerów, ale z Michałem naprawdę się zżył. Wspólne doświadczenia ich zbliżyły i Sikora z czystym sumieniem mógł powiedzieć, że ten facet jest nie tylko współpracownikiem, ale przyjacielem, a nawet członkiem rodziny. Tylko on mu został na tym świecie. On i mały Piotruś. Tak? Kobieta patrzyła na niego z wyraźnym zainteresowaniem. Przywieziono tu mojego przyjaciela. Nazywa się Bielecki, Misiek, znaczy się Michał. Nie mogę udzielić panu żadnych informacji. To kto do diaska może? Grzesiek lekko podniósł głos. Denerwował się. Niewiedza sprawiała, że nerwy miał napięte jak postronki. Przepraszam, zreflektował się po chwili. Denerwuję się stanem kolegi. Mieliśmy razem wypadek. Pielęgniarka westchnęła, ale spojrzała na niego ze zrozumieniem. Pan moment poczeka. Zaraz poproszę doktora. Sami tego nie ogarniemy, powiedział Stankiewicz, podchodząc do Jasińskiego. Trzeba będzie ściągnąć Michała i Grześka. Nie sądzę, żeby Grzesiek chciał się tym zająć. Sam doskonale wiesz, że planuje przejść na Emkę. Za dużo się ostatnio w jego życiu zadziało, zresztą w pełni go rozumiem i popieram. Igor chciał coś powiedzieć, ale właśnie zaczęła dzwonić jego komórka. Sięgnął po nią i spojrzał na wyświetlacz. Naszczalnik dzwoni, powiedział. A co ten głąb może chcieć? Pewnie zapomniał nam przypomnieć, żebyśmy wypełnili odpowiednie rubryki w protokołach. Odebrał i dał na głośnik. Stankiewicz? No wreszcie, usłyszeli zniecierpliwiony głos Palczaka. Do was się dodzwonić, to jak dzwonić po mszy. Jasiński zasłonił usta, żeby nie parsknąć śmiechem. Zdawał sobie sprawę, że w pobliżu miejsca, gdzie ujawniono zwłoki, to nie za bardzo wypada. Jakby naczelnik nie wiedział, jesteśmy na czynnościach i nie zawsze uda się odebrać. Poza tym nikt nie dzwonił. Ja dzwoniłem, ale nie odbieraliście. Stankiewicz spojrzał na telefon. Rzeczywiście zasięg był tu słaby. Nie zamierzał jednak na ten temat dyskutować. Mieli na głowie ważniejsze problemy.
W jakiej sprawie naczelnik dzwoni? Czyżby z dobrą nowiną? Dostaniemy wsparcie? Mamy tu kurewsko trudną sprawę i przydałaby się nam jakaś pomoc. Może Sikora z Bieleckim nas wspomogą. To niemożliwe. Jakbyście odebrali telefon wcześniej, to byście wiedzieli, że obaj mieli wypadek. I to poważny. Dachowali i wylądowali w rowie. Co? Stankiewicz zamarł. Spojrzał na Jasińskiego. Paweł także był zszokowany. Czegoś takiego zupełnie się nie spodziewali. Wydział i tak był niekompletny, a teraz odpadło dwóch policjantów, którzy byli jego filarem. Żyją? Zapytał cicho. Tak, chociaż Bielecki trafił do szpitala. Jest nieprzytomny. Sikora jak zawsze wyszedł bez szwanku. Całe szczęście. Jak dla kogo? Mruknął Palczak, ale po sekundzie się zreflektował, że popełnił gafę i dodał: Bandyci nie będą zbytnio zadowoleni. Stankiewicz nie zamierzał komentować słów naczelnika. Teraz liczyło się tylko to, że kolejni członkowie wydziału są wyeliminowani z pracy. I to w momencie, gdy mieli do czynienia z tak brutalnym zabójcą. Dobra, wracamy do pracy. Jakby coś się zmieniło u Grześka czy Michała, niech naczelnik da znać, powiedział i rozłączył się, zanim Palczak zdążył zareagować. Sikora stał na szpitalnym korytarzu i patrzył na idącego w jego stronę lekarza. Serce od razu mu przyspieszyło. Bał się, że zaraz usłyszy najgorsze wieści, że jego przyjaciel odszedł. Zastanawiał się, jak przyjmie taką wiadomość. Ostatni czas był dla niego wyjątkowo trudny, aż bał się myśleć, co jeszcze może go spotkać. Zerknął w stronę nosidełka, w którym spał jego syn. Gdyby mały był starszy, mógłby być dla niego wsparciem. Niestety to niemowlę nie było świadome, jak złe wieści może zaraz usłyszeć jego ojciec. Pan Sikora? Zapytał doktor. Tak. Grzesiek czuł, jak głos mu się łamie. Przekazano mi, że czeka pan na informacje dotyczące stanu zdrowia Michała Bieleckiego. Zgadza się. Czy jest pan kimś z rodziny? Sikora pokręcił głową. Nie, jestem jego partnerem. Lekarz uniósł brew. Partnerem? Panowie są parą? A broń się Boże i święta panienko, zaprzeczył żarliwie Grzesiek. Jesteśmy policjantami, służymy w jednym wydziale. Oprócz tego Misiek jest moim przyjacielem. Rozumiem. Lekarz wyciągnął z kieszeni kitla okulary i zatknął je na nos. Niestety nie możemy udzielać informacji na temat stanu zdrowia pacjentów osobom spoza rodziny. Panie doktorze, ja nie jestem jakimś tam zwykłym kolegą. To mój najlepszy, a zarazem jedyny przyjaciel. Razem przeszliśmy naprawdę sporo. Jesteśmy dla siebie wszystkim. Sikora odwrócił się w stronę nosidełka z Piotrusiem.
Widzi pan tamtego szkraba? To mój syn. Gratuluję, ale to niczego nie zmienia. Michał ma być jego ojcem chrzestnym. Ten facet jest dla mnie ważniejszy niż ktokolwiek na świecie. Nie tak dawno tamten maluch stracił matkę. Ja łapię zbójów, których lepiej nie spotykać w ciemnej uliczce. Jestem z zabójców. Wydział zabójstw, najcięższe zbrodnie. Widywałem w życiu takie rzeczy, że włos się jeży na głowie. A tamten facet... Sikora wskazał na drzwi oddziału. Tamten facet był ze mną w każdej trudnej sytuacji, jaka ostatnio mi się przytrafiła. Lekarz westchnął ciężko. Proszę mi wierzyć, chciałbym panu pomóc, ale nie chcę mieć problemów. Panie doktorze, gwarantuję panu, że żadnych problemów nie będzie. Powiem więcej. Problemy to mogę zrobić ja i to każdemu, kto stanie mi na drodze. Muszę wiedzieć, co z moim przyjacielem. Pan mi grozi? Medyk podsunął okulary na czoło i uważnie przyjrzał się Sikorze. Nie, jestem daleki od gróźb. Zwyczajnie martwię się o Michała i chciałbym tylko wiedzieć, co z nim. Lekarz przez chwilę patrzył w jakiś punkt za plecami Sikory. W końcu powiedział. Kilka lat temu moją 17-letnią córkę zaatakował w parku bandyta. Próbował ją zaciągnąć w krzaki i tam prawdopodobnie zgwałcić. Na szczęście nie zdążył, bo został spłoszony przez kilku przechodniów. Jednak zanim uciekł, brutalnie ją pobił. Majeczka miała złamany nos, pękniętą wargę, wybite 3 zęby. Ale fizyczne obrażenia to nic. Gorsze były rany na psychice. Nie umiała sobie poradzić z tym, co ją spotkało. Chodziła do psychologa, ale na wiele się to nie zdało. Po 2 tygodniach od napadu złapano sprawcę. Okazało się, że ma już na koncie kilka podobnych napadów. I wie pan co? Po przesłuchaniu facet wyszedł na wolność. Nikt nawet nie zamknął go w areszcie. Sikora w milczeniu patrzył na lekarza. Zaczynał rozumieć, o co mu chodzi. Moja córka złożyła zeznania zaraz po tym ataku, ciągnął doktor. Ten zbir dowiedział się, kto zeznawał przeciwko niemu i wkrótce pojawił się u nas pod domem. Jak Maja go zobaczyła, wpadła w panikę. Ja miałem wtedy dyżur, a żona była u przyjaciółki. Gdy wróciła, okazało się, że nasza córka próbowała popełnić samobójstwo. Napisała list, w którym wyznała, że widziała tego bandytę. Potem wzięła leki. Udało się ją odratować, ale wciąż jest w śpiączce. Nastąpiły trwałe uszkodzenia mózgu. Szanse na to, że kiedykolwiek jeszcze będzie normalnie funkcjonować, są bliskie zeru. Zdaje pan sobie sprawę, co musi czuć ojciec? Lekarz, wiedząc, że nie może pomóc własnemu dziecku?
Ja nie jestem za to odpowiedzialny, powiedział asekuracyjnie Grzesiek. Pan osobiście może nie, ale reprezentuje pan cały ten system. System, który jest nieudolny i który wypuszcza bandytę na wolność. Powiem panu jeszcze jedną rzecz. Ten bandzior 2 dni po pojawieniu się pod moim domem napadł na kolejną nastolatkę. Ta dziewczyna miała mniej szczęścia, jeśli w takiej sytuacji w ogóle można mówić o szczęściu. Została nie tylko pobita, ale też zgwałcona. Dopiero wtedy zwyrol trafił do aresztu, tyle że mojej córce zdrowie to nie wróci. A gdyby policja była bardziej... Gdyby komuś zależało, to może ta druga dziewczyna nie musiałaby przeżywać takiej tragedii. Sikora znał wiele podobnych historii. Wiedział, że nie zawsze wymiar sprawiedliwości reprezentuje sprawiedliwość. Pamiętał wiele sytuacji, gdy ktoś, kto miał znajomości lub pieniądze, dostawał mniejszy wyrok od tego, kto tych znajomości nie miał. Powiem panu, że kusiło mnie, by stać się mścicielem, jak doktor Paul Kersey z życzenia śmierci i samemu wymierzać sprawiedliwość, podjął lekarz. Tylko zdałem sobie sprawę, że to kłóciłoby się z tym, czym zajmuję się zawodowo. Przysięga, którą składałem, byłaby wtedy gówno warta. Przepraszam za słownictwo, ale tak to widzę. Nie musi pan przepraszać. Grzesiek pokręcił głową. Proszę mi wierzyć, że czasem kurwica mnie bierze, gdy łapie zabójcę, a sąd go wypuszcza. Nie ma pan pojęcia, jak bardzo mam wtedy ochotę dorwać skurwiela w swoje łapy i dokonać samosądu. Nie wiem, czy pamięta pan sprawę łowcy pedofilów. Facet zabijał skurwysynów, którzy krzywdzili dzieci. Pomimo, że jestem gliną i zawodowo ścigam złoli, uważałem, że wykonał kawał dobrej roboty. Niestety popełniał przestępstwo i musiałem go złapać. Musiał pan? Lekarz spojrzał mu prosto w oczy. Łamał prawo. No tak, prawo najważniejsze, wiadomo, uśmiechnął się szyderczo. A co z prawem do poczucia bezpieczeństwa? Co z prawem do tego, by zwykły obywatel miał pewność, że sprawiedliwość zatriumfuje? Mniej ważne? Nie. Tylko że ja łapię zbójów i nie odpowiadam za to, że jakiś skurwiel w todze weźmie w łapę albo po jakimś dziwnym układzie kogoś wypuści. Nie można mnie, zwykłego szaraczka, obarczać za coś takiego winą. Doktor przez kilka sekund mierzył Sikorę wzrokiem. W końcu skinął głową. Pański kolega ma złamaną rękę. Udało się ją poskładać i założyliśmy gips. Teraz jest w śpiączce, z tą tylko różnicą, że on się wybudzi. W przeciwieństwie do mojej córki. Dziękuję. A kiedy się wybudzi? To może być kwestia godzin lub dni, tego nie wiemy. Organizm ludzki czasem jest dla nas zagadką. Sikora spojrzał na nosidełko z Piotrusiem. Lekarz także popatrzył w tamtą stronę.
Niech pan o niego dba, powiedział. Dzieci są skarbem. Dostrzegamy to dopiero w momencie, gdy je tracimy. Sikora pokiwał głową w zamyśleniu. Dbam. Ten maluch ma kilka miesięcy, a już tyle przeszedł. Jego matka zmarła, potrącona przez pijanego kierowcę. Urodziła go i odeszła. On sam został porwany. Jeden psychol wbił nóż w nosidełko, w którym leżał, a kilka godzin temu ledwo uszedł z życiem w wypadku. Proszę mi wierzyć. Wiem, ile bym stracił, gdyby coś mu się stało. Lekarz też skinął głową. Proszę nikomu nie mówić, że poinformowałem pana o stanie zdrowia pana Bieleckiego. Mam wystarczająco dużo problemów. Kolejne nie są mi potrzebne. Sikora nie odpowiedział. Przesunął tylko palcami po ustach, jakby zasuwał je na zamek.